Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj mamy kochani taki odcinek kasowy. Mega pensja, gruba kasa, ekstra pensja i mała pensja. No i do tego kochani przyszła karteczka świąteczna od naszej Wandzi. Z drugiej strony są dane, więc sobie zaczniemy od karteczki. Co my tutaj mamy? Mamy karteczkę. O, i mamy zdrapeczkę, kochani. Mamy piękną kartkę od Wandzi. Wesołych świąt. Mamy życzenia z okazji nadchodzących świąt wielkanocnych. Najlepsze życzenia wesołego Alleluja oraz smacznego jajka życzy Wandzia. Bardzo Ci, Wandziu, za tą karteczkę dziękuję. Piękna jest, piękna. Proszę bardzo. Do tego Wandzia wysłała mi drapeczkę biklowe o numerem 12. Proszę bardzo, jak pamiętała. Dobrze, no to sobie ją najpierw drapiemy, a potem przejdziemy do mojego odcinka. Mamy 20, kochani, 7 zł na mój odcinek. No i ta drapeczka jest w plusie, także zobaczymy. Dobra, bierzemy się za dziabanie. Zobaczymy, co my tu wydrapiemy. Jak nic nie wpadnie, oczywiście nie martwmy się tym, no bo wiadomo, życzenia są najlepsze, a zdrapki to tylko dodatki. Dobrze, no i sobie patrzymy, co my tu mamy. 16, 18, 33 i 28. Takich liczb szukamy, bądź napis słowo lowe, który pomnaża nam wygraną. Lowe jeszcze nie trafiłam ani razu. Mamy 27 obok, 15 obok, 19 obok, <laughs> fajnie, nie? 13, 22, 35 blisko, 12, no to numer zdrapki, 23, 32 obok i ostatnia liczba to 14. Także tutaj nic nie wpadło. Mamy ZI. Wandziu, naprawdę nie przejmuj się, ja Ci bardzo dziękuję za pamięć i za życzenia. Teraz przechodzimy sobie do moich pensyjek. Zobaczymy, czy moja kasa coś da. Wiecie, jakie są zdrapki. Nie trzeba nikomu mówić. O, zobaczcie, zaczynamy od dwunastki niulowej i 26. Czy coś wpadnie? Zdrapka z numerem 21, oczko.
I mamy 11. Mamy oboczka. 25, zobaczcie, kolejny oboczek. Dalej 27, kolejny oboczek. O, widzicie, zaczynamy oboczkami. 23. Mamy pensję i pewnie będzie pensja druga. Nie, dali 12. <laughs> Zobaczcie, 12, 12. No i fajnie. I co mamy? Mamy 2 złote. No tu się C odkryło. No ale aż tych kontrolnych to powiem Wam tak nie pamiętam. Ale jest 2 złote. Dobra, czyli drapka pensja za 2 złote się zwróciła. Teraz mamy ekstra pensję. Zobaczymy, co my tu wydziabiemy. Mamy 23, 21, zdrapka z numerem czwartym, 14 i 30. Dobra, dobra, dobra. I co mamy? Mamy 19, 16, czwóreczka to numer zdrapki, ekstra pensja, 15 obok, drugi rząd, 31 obok, 13 obok, ale fajna zdrapa, same oboki, zobaczcie, 24 obok, 27 i ostatnia liczba to 32, także tutaj nic nie ma. Dobrze, zrobimy sobie teraz grubego kesza. Tu trzeba znaleźć portfel albo świnkę. No i patrzymy, fajnie się ona drapie, tak delikatnie. 5, 24, dwójeczka, czwóreczka i 22. Drapka z numerem 14. Mary i Mario obchodzi 14 kwietnia swoje 18. urodziny, kochani. Mamy 15, 14, znowu numer zdrapki. Dobrze, 28 nie mamy, 21 obok, siódemeczka, kolejny rząd 40, Szósteczka obok. 34 nie mamy. 25 obok. 23 obok. No. 26, 17, 16, 33, 29, 39, 18, 32, trójeczka też oboczek i ostatnia liczba to 8. No, także gruby cash też się nie popisał. Zobaczymy, co na to mega pensja. Ostatnia zdrapka może coś nam tutaj uratuje albo pogrąży już całkiem. Dobrze. Sprawdzamy, kochani. 41, 42, 12, 25, 28. I takich liczb szukamy, kochani. A mamy dwójeczkę, 47, 24, 40, już nic nie powiem, 27, 13, 46, mega pensja, nawet nie wiem, czy tu główna jest jeszcze, 8, 39, 26, 36, trójeczka, 31, 49, nie ma, nie ma, nie ma, 14, nie ma, nie ma, 45, dalej 44, 33 i ostatnia liczba to, o, się zablokowała, 29 obok. No, także też mamy pustaczka, kochani.
D, S. No trudno. Trudno, kochani, tak to jest z tymi zdrapkami. Mamy 2 złote i mamy, kochani, cudowną karteczkę od naszej Wandzi, która zawsze o wszystkich pamięta. Zostawcie Wandzi serduszka, jakiś fajny, miły komentarz. Ja bardzo, bardzo Wandziu Ci dziękuję. No i kochani, co? Do usłyszenia, do następnego odcineczka. Buziaczki. Pa, pa, pa.